Cześć wszystkim! Dzisiaj zagłębiamy się w kontrowersyjny temat, który jest na ustach wszystkich. Czy to możliwe, że jesteśmy o krok od stworzenia nowego gatunku człowieka dzięki inżynierii genetycznej? Sprawdźmy to. Od lat naukowcy niestrudzenie pracują nad modyfikacją ludzkiego genomu, aby leczyć choroby genetyczne. Ale co, jeśli te same technologie zostałyby użyte do ulepszania ludzkich cech, takich jak inteligencja, siła czy nawet długość życia? Czy mogłoby to doprowadzić do pojawienia się ulepszonych ludzi, tak różnych od nas, że byliby uważani za nowy gatunek? Jedną z kluczowych technologii napędzających tę rewolucję jest CRISPR-Cas9. To potężne narzędzie pozwala na precyzyjne zmiany w DNA, a badania nad edycją linii zarodkowej już trwają. Oznacza to, że zmiany genetyczne mogłyby być przekazywane przyszłym pokoleniom, otwierając drogę do powstania ludzi z zaprogramowanymi cechami, które kiedyś były niewyobrażalne. Większość krajów obecnie zakazuje edycji linii zarodkowej u ludzi, ale postęp technologiczny jest nie do zatrzymania. W przyszłości możemy zobaczyć społeczeństwo podzielone na tych, którzy mają dostęp do ulepszeń genetycznych i tych, którzy go nie mają. Czy mogłoby to skutkować nową formą eugeniki? Czy jesteśmy na krawędzi stworzenia nowego gatunku, który będzie ewoluował oddzielnie od nas? Inżynieria genetyczna stoi u progu rewolucji, która może na nowo zdefiniować, co to znaczy być człowiekiem. Czy jesteśmy gotowi na taką przyszłość? Zostańcie z nami na kanale, aby dowiedzieć się więcej o tych przełomowych technologiach i ich implikacjach. Dzięki za oglądanie i nie zapomnijcie dać lajka i subskrybować po więcej kosmicznych innowacji.